Ostatnia sesja Rady Miejskiej przed przerwą wakacyjną miała nietypowy charakter. Radni skorzystali z możliwości przyjrzenia się z bliska tegorocznym inwestycjom, były rozmowy z kierownikami realizowanych projektów i ocenianie stanu nowych dróg.
No tak jak Państwo patrzą u siebie w domu na przednią ścianę, to tak to będzie to montowane. Oprócz tego, to ja mówię, chcemy robić kubiki, nie? 3D, pełne, zamknięte, wszystkie cztery ściany przewożone, samochody mamy.
To taka próbka
Tutaj można, tak, 15 cm.
To jest tej grubości ściana.
Jednym z punktów wizytacji było odwiedzenie osiedla Zacisze, gdzie w tym roku za ponad 2 miliony złotych realizowany był kapitalny remont ulic Kwiatowej, Ogrodowej, Radosnej, Zacisze i Wiejskiej. Problemem na jednej z odwiedzonych ulic w budowie były opóźnienia.
Bo tutaj grunt jest dosyć, dosyć ciężki. Miałem mniejszy sprzęt, chodzi mi o koparkę, teraz jest duży sprzęt, już działa, już realizuje zadanie. Od dzisiaj.
Radni wspólnie z burmistrzem Taborem odbyli też trasę nowymi odcinkami dróg gminnych zbudowanymi z płyt jumbo.
300 metrów do tego wzgórza, bo ja wczoraj już specjalnie przeszedłem tam, żeby zobaczyć, a tutaj już się widać, jak ta ścieżka będzie przebiegała i podłoże się przygotowuje tutaj.
Odwiedzono też plac budowy nowego stadionu lekkoatletycznego.
Nie ma potrzeby używania tego całości.
Radni najbardziej byli pod wrażeniem zmian, jakie dokonały się w ciągu ostatnich paru miesięcy w parku miejskim, gdzie powstaje nowy amfiteatr, a wokół pojawiają się nowe estetyczne ścieżki rowerowe i brukowane chodniki.
Na pewno zaskoczył park. Bo stadion to widać, jak się jedzie przez Sztum, to postęp prac widać, natomiast rozmach i standard, jaki będzie w naszym parku miejskim przygotowywanym na wrześniowe urodziny miasta, wydaje mi się, że pozytywnie zaskoczył.
Radni naocznie mogli zobaczyć, jakie inwestycje zostały wykonane, jakie jeszcze trwają i które są wykonywane i czy uchwały, jakie podejmujemy o realizacji tych inwestycji, czy były słuszne. Sesje objazdowe to już jest tradycja od 5 kadencji. Radni bezpośrednio sami oglądają teren gminy, wykonane inwestycje, jak i te, które w danym momencie trwają. Mogą porozmawiać też z mieszkańcami na temat nurtujących problemów, jakie są uciążliwości i co jeszcze by należało w tej gminie zmienić. Zarówno radni, jak i mieszkańcy, jak i ja osobiście jako przewodniczący bardzo cenimy sobie te sesje, nie sesje, ale objazdy gminy po inwestycjach wykonywanych i zakończonych i które jeszcze trwają.
Te inwestycje, które dzisiaj Obejrzeli, były przygotowywane od wielu lat, teraz nabrały tempa ich realizacja w związku z 600-leciem miasta Sztum i bardzo się cieszę, że objeżdżając naszą gminę, no, wyrażali oczywiście troskę, różne opinie o tych inwestycjach, ale nie było żadnych opinii, które by podważały sens tego, co robimy.
Widzieliśmy dziś ostatnie prace w Parku Miejskim. Czy może pan zapewnić, że na Dni Ziemi Sztumu inwestycja ta będzie dopięta na ostatni guzik?
No, musi być dopięta. Sztumskie Centrum Kultury ma już program na wrześniowe imprezy, ma podpisane umowy. Wykonawcy wywiązują się z tego harmonogramu prac, także jestem dobrej myśli, bardzo dobrej myśli.
TV Regionalna 24.pl, TV Malbork, TV Sztum, Żuławy i Mierzeja 24.pl. To my tu kręcimy.